Materiał przedstawia wykroczenie w postaci przejechania na czerwonym świetle oraz niepoprawnego włączenia się do ruchu drogowego. Niebezpieczna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca czerwonego pojazdu zajeżdża drogę tirowi, a także lekceważy obszar wyłączony z ruchu. Prowadzący najwyraźniej wychodził z założenia przed tirem muszę, bo się uduszę. Autor nagrania zmuszony został do zatrzymania pojazdu z powodu jego awarii. Definitywnie nie spodobało się to mężczyźnie, który chciał przejechać za szlaban. Pomimo wystarczającej ilości miejsca uznał, że nagrywający blokuje przejazd. Miejmy nadzieję, że sam nigdy nie dozna tak nieprzyjemnej sytuacji. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa na autorze nagrania. Wideo ukazuje, jak kierowca Audi podczas wyprzedzania zlekceważył podwójną linię ciągłą. Autora nagrania podczas podróży spotkała bardzo nieprzyjemna sytuacja. Poprzez niepoprawnie zaparkowanie widocznych pojazdów nie był w stanie przejechać. Kierowcy pozostawiający swoje samochody w taki sposób narażają je na zarysowania.
Myślenie nie boli.
Na nagraniu zauważyć możemy, jak nierozsądni kierowcy pomimo widocznego tramwaju przejeżdżają przez torowisko. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa na autorze nagrania, plus dla prowadzącego za przeprosiny.
Czy pan jest poważny? Jezus Maria, to ja uważam na tych, tych równorzędnych, nie? Mówię to... Da, nie, ja to już mówię, ja to patrzę zawsze w niego, nie? Nie, no już to, <laughs> no dobrze, już nic się stało.
Niebezpieczna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca srebrnego pojazdu przez swoje bezmyślne zachowanie był o włos od zderzenia z pojazdem ciężarowym. Prowadzący prawdopodobnie myślał, że znajduje się na pasie rozbiegowym. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca pojazdu mimo linii wyznaczających tor jazdy nie umiał skończyć na swoim pasie. Na nagraniu zauważyć możemy niewytłumaczalne dziwne zachowanie kierowcy poprzedzającego autora nagrania. Prowadzący jechał z widocznie za niską prędkością, a na dodatek dohamowywał. Wideo ukazuje nierozsądnego kierowcę, który przystąpił do manewru wyprzedzania pomimo widocznego przejścia dla pieszych. Niebezpieczna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak mężczyzna poruszający się na motorze ścina zakręt. Prowadzący naraził siebie oraz nagrywającego na duże niebezpieczeństwo. Wideo ukazuje nierozsądnego motocyklistę, który zator drogowy postanowił ominąć po polu wyłączonym z ruchu drogowego. Na nagraniu zauważyć możemy, jak kierowca pojazdu ciężarowego wymusza pierwszeństwo na innych uczestnikach ruchu drogowego. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak niecierpliwy motocyklista zator drogowy postanowił ominąć pasem przeznaczonym do skrętu w lewo.
Niebezpieczna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak nietrzeźwy kierowca porusza się z widocznie za wysoką prędkością jazdy. Prowadzący na dodatek jeździł od prawej do lewej krawędzi. Na nagraniu zauważyć możemy, jak dwóch nierozsądnych kierowców zajeżdża drogę innym uczestnikom ruchu. Wideo ukazuje dwóch bezmyślnych kierowców, którzy z pasa przeznaczonego do skrętu w prawo pojechali prosto. Prowadzący dodatkowo przejechał na czerwonym świetle, zachęcając do tego najwyraźniej innego kierowcę. Na nagraniu zauważyć możemy, jak nierozsądny kierowca Audi kieruje się pod prąd. Nagrywający przewidział przyszłość.
Oby pod prąd nie wjechał. Czekaj. Pod prąd pojechał.
Niewytłumaczalnie złośliwy mężczyzna powsadzał kamienie pomiędzy szyny. Takie zachowanie, jak wiemy, jest skrajnie nieodpowiedzialne. Dziwna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak przechodzący przez pasy mężczyzna w pewnym momencie rozbija głową przednią szybę Fiata. Ciekawe, co autor miał na myśli. Na nagraniu zauważyć możemy dwóch bezmyślnych kierowców, którzy do samego końca kłócili się o pierwszeństwo przejazdu. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak pojazd poruszający się za autorem nagrania najwyraźniej uległ awarii świateł. Kierowcy definitywnie za bardzo się spieszyło. Kierowca pojazdu ciężarowego w trakcie podróży nie miał szczęścia, ponieważ w pewnym momencie z siodła jego pojazdu wypięła się naczepa. Kamerka samochodowa zarejestrowała wykroczenie w postaci przejechania na czerwonym świetle. Wideo ukazuje, jak bezmyślny kierowca Toyoty wymusza pierwszeństwo na autorze nagrania oraz zajeżdża mu drogę. Na nagraniu zauważyć możemy, jak kierowca pojazdu zlekceważył podwójną linię ciągłą. Materiał przedstawia pościg policyjny. Kierowca Bolta pomimo ucieczki został złapany przez odpowiednie służby. Autor nagrania miał na co popatrzeć. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca srebrnego pojazdu zaczął przyspieszać w momencie, w którym autor nagrania przystąpił do manewru wyprzedzania.
Bezmyślny kierowca srebrnego pojazdu pomimo widocznej na pasach pieszej postanowił się nie zatrzymywać. Dziwna sytuacja, w której możemy zauważyć, jak kierowca poprzedzającego autora nagrania pojazdu wychodzi z samochodu w celu zrobienia awantury. Do teraz raczej nie wiemy, o co chodziło mężczyźnie.
Why you follow me? Don't follow me. Oh, okay, police. Okay. Charlie. Okay, okay.
Ale co czarny?
Charlie.
Co czarny?
Charlie, okay.
I have everything in camera. Yeah.
Niebezpieczna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak nieostrożny kierowca poprzez ścięcie zakrętu doprowadził do kolizji. Miejmy nadzieję, że nic poważniejszego mu się nie stało. Materiał przedstawia wykroczenie w postaci zlekceważenia podwójnej linii ciągłej. Kierowca białego pojazdu nie miał szczęścia, ponieważ w trakcie wymuszania pierwszeństwa zgasł mu samochód. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak kierowca srebrnego pojazdu pomimo przechodzącej przez pasy kobiety nie zatrzymał się przed przejściem dla pieszych. Wideo ukazuje, jak bezmyślny kierowca pojazdu ciężarowego porusza się pod prąd. Nieprzyjemna sytuacja, w której zauważyć możemy, jak mężczyzna w niedelikatny sposób próbuje pozbyć się świni z jezdni. Zwierzę stwarzało realne zagrożenie drogowe, aczkolwiek kopnięcie było zbędne. Ostatnie nagranie w dzisiejszym zestawieniu przedstawia wykroczenie w postaci wymuszenia pierwszeństwa. Nagrywający idealnie podsumował całe zdarzenie.
Co ku...